Naszym dzisiejszym gościem jest pani Dorota Paciarelli, konsultantka filmowa. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Spotykamy się przy okazji Festiwalu Filmów Dokumentalnych w Gdańsku, Gdańsk Doc Festival. I tutaj pani prowadziła przez 3 dni warsztaty, jak napisać scenariusz. Stąd moje pytanie, czy pisania scenariuszy można się nauczyć?
Do pewnego stopnia można się nauczyć pewnych zasad, które pomagają przy pisaniu scenariuszy. Nie można się tego nauczyć teoretycznie. Nauczyć się pisać scenariusze można tylko pisząc.
Na polskim rynku od jakiegoś czasu coraz więcej pojawia się książek na temat kina. Wśród nich jest wiele dotyczących właśnie takiego warsztatu. Czy taki podręcznik może pomóc?
Podręczniki tak, na pewno nie wszystkie. Syd Field jest obowiązkowy we wszystkich uczelniach filmowych i niejako to jest taka standardowa książka każdego dramaturga czy młodego scenarzysty. Na pewno nie zaszkodzi, ale mogę sobie też wyobrazić, że ktoś woli postudiować dzieła Szekspira pięcioaktowe. Ale podręczniki są ważne na pewnym etapie drogi i ja takich podręczników też połknęłam bardzo dużo i w pewnym momencie przestałam je połykać.
Przez pani ręce przechodzi bardzo wiele scenariuszy. Jak pani je przegląda, na co pani zwraca uwagę? Z jakimi błędami się pani najczęściej spotyka?
Początkujący scenarzyści nie rozumieją, że pisząc historię filmową nie jest ich zadaniem odzwierciedlanie czy odwzorowywanie rzeczywistości, która w wielu swoich momentach jest nudna, tylko obowiązkiem scenarzysty jest zagęszczanie tej rzeczywistości, szukanie w niej momentów dramatycznych, emocjonalnych, silnie dających do myślenia. Innym częstym błędem jest to, co nazywam mnożeniem historii i brakiem zdecydowania, w którym kierunku ta historia ma pójść, aczkolwiek uwielbiam też historie, które pozornie nie mają kierunku.
Od wielu lat mówi się, że największą bolączką polskiego kina jest właśnie brak dobrych scenariuszy.
No nie ma dobrych scenariuszy. No nie może być, bo ktoś te scenariusze musi napisać, a więc trzeba go przygotować do tego zawodu i scenarzysta to nie jest osoba, którą się wychowa w ciągu jednego roku i to nie powinna być osoba, która zaczyna te studia mając lat 18, ponieważ ona musi być trochę otrzaskana z życiem. A po drugie, te scenariusze często są fajne w potencjale, ale one aż się proszą albo krzyczały o to, żeby był jednak ktoś, kogo nazywamy konsultantem scenariuszowym, edytorem, czymś, osobą, która pisze dialogi, no czy po prostu nawet opiekunem artystycznym od dramaturgii.
Czy autor scenariusza musi wiedzieć wszystko? Czy może dać jakąś swobodę reżyserowi?
O nie, ja myślę, że autor scenariusza musi nie tylko dać reżyserowi dużą swobodę, ale jednocześnie musi zadbać o to, żeby dać reżyserowi kopa, jeśli chodzi o jego wyobraźnię.
Czyli zaprosić go niejako do tańca. Scenarzysta, który nie daje reżyserowi swobody, który uważa, że jest najmądrzejszy, że to jest tylko i wyłącznie jego dziecko, nie spełni się w tym zawodzie, tylko prawdopodobnie się powiesi, bo stwierdzi, że to, co napisał, ta opowieść filmowa, została tak przetworzona, że czasem ma o połowę mniej wspólnego z tym, co było w jego głowie.
Wspomniała Pani przed chwilą o tym, że żeby dobrze pisać scenariusze, albo dobre scenariusze, żeby pisać, trzeba coś przeżyć.
Dziś już trzeba pisać bardzo dobre. Dobre nie wystarczą, bo tak zwany dobry scenariusz w opinii lektora albo dramaturga, który pracuje, czy to dla funduszu regionalnego, czy dla producenta, dobry to jest raczej dzisiaj odbierany tak czasami w silnej konkurencji jako no okej, it's fine, jest w porządku. Natomiast to oczywiście, czego szukają producenci, to jest tak zwany hot screenplay, czyli scenariusz, który się szybko sprzeda, gorący scenariusz, wyrazisty, gdzie mówimy, o, bardzo dobry, muszę go kupić, muszę zapłacić każdą sumę, chcę go mieć.
Pani przed filmówką zdobyła wykształcenie ekonomiczne.
Tak,
Jak to Pani pomaga właśnie w świecie filmowym?
bardzo. To też jest, myślę, dobrze powiedzieć wszystkim początkującym autorom, że jest oczywiście moment w życiu młodego scenarzysty, kiedy można pisać za darmo, ale że od profesjonalisty wymaga się jednak też rozmowy o pieniądzach. I że jednak w Polsce chyba czasem jest też taka tendencja, że to, co nic nie kosztuje, to nie jest też nic warte. Do profesjonalizmu należy też powiedzenie, że za każdą pracę trzeba też dać płacę.
No dobrze, no to już zmierzając do końca, to chciałbym się postawić w roli takiego początkującego autora. Mam scenariusz i co dalej z nim robię?
Ostrzeżeniem, które mam pod adresem młodych scenarzystów, to jest rodzaj paranoi grasującej wszędzie, to znaczy nie opowiadania tych historii. Otóż moje doświadczenie jest takie, opowiadajcie te historie ludziom zaufanym, w ogóle opowiadajcie te historie, co wam chodzi po głowie, ponieważ tą historię, którą wy chcecie napisać, tylko wy potraficie napisać. Ja uważam, że im więcej scenarzyści się w ogóle znetworkują, połączą, będą tworzyć grupy, opowiadać sobie te historie, zasilać się doświadczeniami pisarzy czy ludzi teatru, aktorów, tym te historie będą ciekawsze. Z dobrych scenariuszy można zawsze zrobić zły film, moim zdaniem. Można zepsuć dobry scenariusz i zrobić zły film, ale moim zdaniem nie da się ze złego scenariusza zrobić dobrego filmu.